Yo, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj spróbuj nie powiedzieć wow, czyli tak jak obiecałem, raz przynajmniej w tygodniu spróbuj nie powiedzieć wow. Musi się pojawiać, bo bardzo lubicie te filmy, są bardzo lajkowane, bardzo y, szeroko o, oglądane przez was, także mam nadzieję, że ten również wam się spodoba. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, napiszcie hashtag wow, czyli raz w tygodniu ten spróbuj nie powiedzieć wow challenge. Znaczy już pięć razy powiedziałem, ale jeszcze się film nie zaczął, okej? Dajcie mi czas. I jak już zostawisz łapeczkę w górę i tych łapeczek będzie dwadzieścia tysięcy oraz napiszesz hashtag wow, no to mordeczko, nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić cię na wspaniały odcinek, w którym damy radę w tym challenge'u. A jeszcze bym zapomniał, oczywiście mistrzowskie intro, lecimy. Yo, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dobra, lecimy. Zaczynamy od bardzo satysfakcjonującego obierania. Czy to jest liczi? Czy ja się nie pomyliłem? Czy to jest, moi drodzy, liczi? Mam nadzieję, że tak. Jep, akcje tapicerskie. Oczywiście nie mogę mówić tego wybitnego słowa, tylko poczekać do samego końca. Otwarcie jakieś niebieskie. O nie, no przecież ile to jest roboty. Przecież to jest wariactwo. Jesus. Ładnie, ładnie. Jesus, przestań tutaj nas wszystkich dołować, że ty to umiesz, a my nie umiemy. Obcinanie aloesu. Obcinanie aloesu. Ładnie, ładnie, pięknie. To też będzie satysfakcjonujące. Zobaczcie, jak to się klei. Czy to jest ogórek, cucumber, czy raczej aloes amber. Proszę bardzo, dokładanie kostki. Szacun, tylko czy to jest na pewno dobrze ubite pod spodem, czy nie było aż takiego musu na to, żeby to dobrze ubić? Uważaj, żeby ta kostka nie popękała, no zrzucanie, tak, no nie, bo ta kostka nie jest najlepszej jakości, także to jest po prostu tako, żeby gdzieś tam to wykonać, żeby gdzieś tam to zrobić. Ale dobrze, wszystko przygotowane, kostki zrobione, tutaj znowu robienie jakieś, czy to są, nie wiem, wapienne gofry jakieś? Może i to są gofry, nie wiem, robi to oczywiście ktoś ręcznie, także zrobiona sprawa ręczna, jak zwał, tak zwał, ręczna robota wykonana. Tutaj mamy ściąganie podeszw. Tylko po co te podeszwy? To są prawdopodobnie do takich butów, który, z których później korzystamy w Chorwacji, bo w Chorwacji jest bardzo dużo tych, tych, no, jak się nazywa, jeżowce. Kiedyś wdepłem w takiego jeżowca, prawie straciłem nogę. To nie jest żart, miała miejsce taka sytuacja, kiedy byłem w Chorwacji kiedyś na urlopie. Bardzo ładne tortellini i gościu wiszący. Ładnie, mordo, ładnie! Wisisz sobie tak na takim hamaku, jaką to trzeba mieć, jaki hart ducha, jaki spokój wewnętrzny, żeby coś takiego osiągnąć. A tutaj od razu śmietana wychodzi z takim sosem truskawkowym, proszę bardzo. Można kupić sobie taką maszynę, nie robić wstydu, czyli w pewnym momencie... O, to już też widziałem w ostatnich trzech filmach, jak są ucinane te wszystkie kable, znaczy kable, to wydaje mi się, że to jest jakaś miedź albo coś na tej zasadzie, po prostu tylko później jest wypalana, a tutaj jakaś piękna szafa, z której można zrobić, może nie kwadrat, ale jest ona narożna, trójkątna, narożna szafa, z której można korzystać, ale raczej stawia się w środku pomieszczenia, żeby móc wykorzystywać każdy element, każdą część. Dobrze, a tutaj mamy gościa, który będzie robił ciągnienie drutu tak zwane, czyli zaginanie metarowy, metalowych prętów, czyli robienie, nawet powiedziałbym, oczywiście jest imadło, e, czyli będzie robienie e, całości koła. Wydaje mi się, że może skręcić nawet z tego koło, ewentualnie. No koła się tutaj nie udało zrobić, e, ale było całkiem nieźle. A tutaj mamy maleńkiego mężczyznę, który gdzieś tam Obcina prawdopodobnie skórę, albo tylko końcówki tych skór, żeby te postrzępione elementy yy, nie można było z nich korzystać. Dobrze, nie wnikam. Tutaj mamy laserowe prawdopodobnie nakładanie farby gdzieś na ścianę. Były i konie, wszystko było. A tutaj gościu puścił welon. Puszczony od tyłu! Przecież to było puszczone od tyłu na bank. Okej, mamy obieranie jakiegoś melona, krojonko i to zobaczcie, jakie perfekcyjne, żeby tylko sobie gościu nie uciął łapy. Na pół. Na, i na ćwiarteczki raczej nie było. A tutaj jazda, jazda, biała gwiazda, pozdro, Wisła Kraków, Wisła Olin, a tutaj nawet nie ma pasów. Zobaczcie, jak goście poruszają się po rondzie. Kompletnie to jest niezrozumiałe, że oni umieją to robić w takich warunkach. Czy to jest styropian? Babka to uniosła, więc wydaje mi się, że nie ważyło to siedemnaście ton, tylko raczej siedemnaście kilo, ale zobaczcie, jak sobie z tym radzi i przenosi po całych tutaj pomieszczeniach. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, pani babko, jakkolwiek. Tutaj mamy robienie nie żywopłotów, bo raz mnie na tym przyłapaliście, tylko oczywiście płotów, jakichś metalowych płotów z tymi oczkami, które w ten sposób są przygotowywane dobrze. A tutaj, jeżeli nie wiesz, kiedy wybije ci studzienka, to ci ludzie zajmą się tym, zanim ona wybije, <laughs> że można całe, yy, całą wodę zrzucić bezpośrednio do studzienki. No dobrze, czyli oni w curlingu są mistrzami świata, czyli curling, poruszanie tym tym, kiedy puszcza się takie coś po lodzie, bardzo fajna sprawa. A tutaj pierożki, jaki X D X D, co to za wałeczek? Przy, przystolny, bo tak go można nazwać, przystolny. Je. Żebym nie powiedział tego słowa, na chwilę się zamknę w sobie. To było coś epickiego, czego jeszcze nie widziałem. Czy to jest obieranie kokosa? Co on tam robi? Jeb sobr. Co jest? To jest kokos? Dociska normalnie kokos, żeby ci się tylko krzywda nie stała, mordeczko. A tutaj mamy bezpośrednio rysowane na szafie. To będą słoje z drewna prawdopodobnie zrobione. A być może to jest stół odrestaurowany z ramenu, nie wiemy tego. Czy to jeszcze później jakoś rozmarzysz? Nie wiem, o co tam chodziło, jakby to wyglądało w ostatecznym rozrachunku. Oczywiście tego się nie dowiemy. A tutaj mamy całe drukowane e, tapety, czyli to prawdopodobnie jest tapeta, która jak już się pokryje wszystkimi warstwami, to idzie dalej na produkcję. Możemy ją przykładać później. Oczywiście ona jest zwijana w rolkę i dawana do sklepów. Tutaj odcinanie plastiku od gotowych elementów, które już zostały przygotowane, także również bardzo ciężka i żmudna praca. Trzeba wszystko przygotować. Gościu, dlaczego zgoliłeś tak wspaniałe włosy? Ja wiem, że dużo fryzjerzy byli zamknięci i było siedzenie w domu. Ja pierdyle. Przecież szkoda tych włosów, co miałeś, mordo. Ja pierdzielę, czegoś takiego jeszcze nie widziałem, żeby gościu na żywca sobie obcinał włosy, żeby to trwało tak szybko. Tutaj mamy babeczkę, która bezpośrednio przygotowuje dla nas żarówki, czyli nie śmiej się, bo ty też takiej żarówki kiedyś będziesz potrzebował. To jest naprawdę żmudna i ciężka praca. Krojenie mozzarelli, jakiegoś sera, trochę więcej sera, jeszcze trochę więcej sera, takie równe elementy bym powiedział, przekonanie, aha, czyli ściągnięcie całych tych elementów, które były już niepotrzebne, a ten pokrojony w kwadraty, żeby gdzieś tam był wysłany do sklepu. Tutaj zobaczcie, jakie perfekcyjne obcięcie koła, blatu koła. Proszę bardzo, można, nie wiem, jak to się wydarzyło. Tutaj podniesiona studzienka specjalnie dlatego, żeby wleciało jak najwięcej wody, jakieś tam powodzie, ulewy, podtopienia może i w Tajlandii, nie wiemy tego, nie widzieliśmy twarzy tego mężczyzny, ale zazwyczaj te filmy opiewają na... No, rewelacja. Też umiem taki moonwalk, mordo. Taki moonwalk, taki...
No przecież to jest prosta sprawa, tylko trzeba mieć wyrobione stawy. Umiem tak, nie będę pokazywał. Na dwadzieścia tysięcy łapeczek pokażę wam w następnym odcinku, jak coś takiego się robi. Tutaj mamy pajączek, bezpośredni pajączek, który uczy dzieci, żeby miały proste plecy, bo dzieci często nie chcą współpracować. Pewnie odepchnie teraz tego delfina. Buziaczek z delfinem, mordo. Ale zazdro, to jest wysoko. To jest wysoko. Miałeś buziaczka z delfinem, gościu jeszcze biegnie. Oczywiście jest przywiązany do tego, bo to jest y, atrakcja, czyli możesz wykonać taki bieg po takim moście. No zbroja, zbroja obsrana na maksa. Przecież ja bym biegł po czymś takim i mam normalnie pas startowy pod plecy, aż podcią- podciągnięty pod łopatki. Przecież to jest niemożliwe i straszne. Jaka wysokość w ogóle. Nie. A coraz rzadziej są pod, teraz dane, tam było po jednym nawet. A tutaj zabawa weselna, która polega na przelaniu całej wody do kubka i która ekipa zbierze tej wody <laughs> najwięcej, poczekaj. Tylko nie wylejcie tego. Całkiem fajna zabawa, którą można zrobić na weselu. Świetnie. Nie, mordo! Poczekaj, nie spiesz się, tak źle pewnie złapał. A tutaj mamy domino day, poukładane domino, które jest oczywiście wypełniane, zaraz będzie całe prawdopodobnie zasuszane. No i można działać, puszczać dalej do produkcji. Kiedyś miałem takie domino z Żółwi Ninja, to było rewelacja. Aż se sprawdzę, czy jest. Nie ma. Nie umiem znaleźć, szukałem. Nie ma domina z Żółwi Ninja. Ale miałem taki na bank, jak byłem mały. Może już nie produkują. A może miałem jakieś flashbacki z Wietnamu sprzed siedemdziesięciu pięciu lat i nie było czegoś takiego. W każdym razie nie umiałem tego znaleźć, spróbowałem, tak, spróbowałem. Gościu gdzieś tam podróżuje spokojnie na takiej e, desce, na takim wyciągniku, podajniku do ludzi, podajnik do ludzi, z jednego na drugie. I tutaj, proszę bardzo, jedną ręką wygląda to osobliwie dość, ale gościu po prostu sobie wachluje, także nie wnikam, co ty tam ugniatasz. To jest szaleństwo, ale siła, ale kaptury mocne, jaki motyl. Lion, jesteś dosłownie, jesteś zwycięzcą, jesteś tygrysem, jesteś lwem. Rozumiesz? Nie tiger, tylko lion, czyli lew. Proszę bardzo. Ona się napina, że ona jest silna, a to on ją trzymał. Hehehe. Zawijamy całość, proszę bardzo, tak się przygotowuje śruby, a właściwie takie zawory, które później można dać pod śrubę, pod zawór, pod takie coś większego, co będzie oczywiście pełnym dopełnieniem tego całego metalu, który jest chyba jeszcze minimalnie rozgrzany, że można było coś takiego zrobić. Tutaj dzieci uczą się przebiegać przez miejsca, które ich nie zahaczą. Też bardzo fajna... Nie, dostała w czoło! Tutaj piętą wysuwasz sobie oczywiście roleczki, w których możesz podróżować, chociaż takie białe buty troszeczkę szkoda. Przy deszczach to zdecydowanie nie przychodzi. A tutaj ktoś zaplata warkocze lalką. I takie prace się zdarzają, także świetna sprawa. Tu prawdopodobnie będzie obcięcie, zawinięcie tego warkocza, po czym obcięcie całej reszty, żeby można było spokojnie cisnąć dalej na produkcji. Oczywiście, że będzie obcinanie tych włosów, te włosy idą dalej do produkcji, no i proszę bardzo, głowa lalki gotowa, ona idzie dalej do sklepu, czyli są nawet ludzie, którzy, bo zastanawiam się, czy robią to maszyny, czy też bardziej ludzie, są ludzie, którzy zajmują się przygotowywaniem. Czy ten gościu driftuje <laughs> traktorem? Naprawdę. To było niezwykłe, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. A tutaj mamy przygotowywanie chusteczek, być może weselnych, ewentualnie do zagłówków w premium samochodach. Może takie rzeczy się zdarzały. A tutaj produkcja reklamówek, która jest coraz rzadziej stosowana, bo przyznaję się szczerze, moi drodzy, że coraz częściej spotykam się z papierowymi reklamówkami, z papierowymi, takimi, no, takimi papierowymi bardziej mm, z celulozy, być może z czegoś takiego. Poruszanie się po sklepie na tych to są prawdopodobnie te same buty, które przed chwilą miała, nie, bo tutaj ma Kółka w piętach, a wcześniej, co ty robisz, mordo? Audi A siedem, tylko jej nie zalejcie, bo potem są sprzedawane w Stanach Zjednoczonych jako floty. Gościu, nie mogę powiedzieć tego słowa, ale czegoś takiego również jeszcze nie widziałem. No i można... Ja pierdzielę, przecież to jest szacun. Tutaj ma jakieś fragmenty złota, co to jest? Co, będziesz to potem przetapiał? O co tutaj chodzi? Milena, o co tutaj chodzi? Co ty tutaj robisz? Ile takie coś się robi? Ile to kosztuje? Co to jest? Co później z tego? Ona to piórem ściąga. Myślałem, że to jest w ogóle jakiś... E, ten! Nie, dłu- no, nie długopis, tylko nóż. Nie, nie umiem się wysłowić. Jak jestem skupiony na nagrywaniu, czasem ciężko się gdzieś tam wysłowić. Zachód słońca, proszę bardzo. Będą mi drzewka, proszę bardzo. Kwiat, y, kwiat, drzewo kwitnącej wiśni. Kraj kwitnącej, <laughs> drzewo kwitnącej wiśni. Hashtag Karolek, idź spać, bo bez kitu jest ciężko. Czy normalnie ci pokazuję inne zegarki na szybie? Jak to działa? Jak tam nie widziałem matrycy, nie widziałem pikseli, no ale dobrze. Wrota do Narni, tylko bardziej nowoczesne, otwierane, również można się gdzieś tam dostać. Nie wiem po co. Takie drzwi możesz mieć prawdopodobnie w swoim domu sobie zamontować. Ciekawa sprawa, dosyć gruba, bo tutaj widzę grubość, ten przekrój drzwi to około osiemdziesiąt centymetrów, także ciekawa sprawa, otwierane oczywiście na dotyk, na rękę, a tutaj będzie y, ogromnym dronem poruszał się chiński wąż. Później będzie robił pewnie serpentynki na całej długości. Szkoda, że tego nie pokażą, bo to by było również bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że ten dron zaraz poleci i będzie przez całe miasto latał. A tutaj robienie case'ów. To jest też ostatnio popularne, nie tylko przy case'ach, ale na przykład to się już oczywiście nałożyło. Można robić sobie dedykowane pady, na przykład do konsol i takie różne rzeczy. A tutaj gościu, który oczywiście robi jakieś podpisy, nie robi tego maszyna. Także coś również tutaj się dzieje ciekawego. Nie wiem, co to za podpis, co tam napisałeś. I tu będzie kolejny jakiś trik. To będzie szaleństwo. Ju. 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 I dziwić się, że później oni są mistrzami świata w badmintona, w babingtona, w bandingpona. Dobra, na szczęście wygrałem ten challenge, nie powiedziałem tego magicznego słowa, przez które bym przegrał. Także jest dobrze, wygrałem. A ty? I to tyle ode mnie, moi drodzy. Jeżeli chcecie kolejne odcineczki, spróbuj nie powiedzieć challenge, to już niebawem oczywiście, bo raz w tygodniu postaram się, żeby taki odcinek się pojawiał. Ode mnie to tyle, zostaw łapeczkę w górę, napisz hashtag taki jak zawsze przy tego typu odcinkach. No i żegnam się z tobą serdecznie mistrzowskim okiem. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach na moim kanale, jak już niebawem, jutro o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt, czyli o e, dziesiątej. No i wpadaj na Discorda, bo tam dużo osób, dużo rozmów i dużo się dzieje. Łokieć, na razie, do jutra. Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!